Nie mam spodenki. O, ale ładnie mama, ładnie ten.
Co?
Ale mam ładnie drzewo mama nagrywa.
<laughs> Ładnie drzewo nagrywa.
Na oknie.
No, pięknie.
Prawda, że chyba jesteśmy u pani Eli w Biedronce.
<laughs>
To nie jest to. Mamo, A pamiętasz, jak byliśmy z panią Elą na basen?
Słucham. Tak.
Ja wiem, że tutaj byliśmy kiedyś z panią Elą. No. Chciałam tutaj zaparkować, żeby tu był. Ja chcę, żeby tu był.
Kto?
Ja! Bo ja Bo chciałam tu być, żeby być na basen.
Żebyś tu była? Chciałam tu być, żeby być na basen. No, no, dobra. Zaraz pan zaparkuje i my wysiadamy.
Mogę Piotra?
Możecie.
O.
No.
Fajnie.
Fajnie, co?
No,
Mamo, musimy tylko... Wow! To jest ulubione moje jedzenie. Ja będę na jeździe.
Jedną ręką.
Cała Mamo, ty też.
Co ja też? Idziecie?
No, idziemy.
A ty zostajesz.
<laughs>
Pa, pa, mama.
Zostawcie mnie samą?
Tak, bo nie ma.
Chodź.
They run out of this.
To co, fajnie?
Ale zimno.
Zimno? Na słońcu gorąco.
Mama, co, ty idzie do basenu?
Sali. Nie! Nie!
Wow! Zobaczymy. I say move your ass, just walk.
Mamo, jestem już tutaj!
Lara, ale my chcemy całą kółką zrobić. I to jak zrobisz?
Oh my God, dla mnie za trudne.
Za trudne? Dasz radę.
Mówi, oh my God, dla mnie za trudne.
Słyszałam. I tak za trudne i tak idziesz?
No,
O, udało ci się.
Lara. Teraz tata idzie.
Bo mama chce, żeby ja zobaczył wszystko tutaj.
No akurat ja tutaj też nie widziałam.
Tak?
O, popatrz, tu też masz plaża.
No, plaża.
Dla nudystów?
Pięknie.
You know plaża nudystów?
No.
Jaki?
Mama, mogę tam wracać.
Nudistów? Naked.
No.
I've never been one before.
Ja też nie.
Ale tam.
No.
Czy?
Ludzie, które umieją pływać.
Dla mnie to jest.
Jula! Dwa!
Maybe here somebody that we could sit here close. I don't want to sit on the you want to sit on the side? <laughs> You feel cold? O Boże, Boże.
Au. Au.
Gorąco? Trzeba czekać.
No. Chodź, chodź.
Zobaczyć tutaj dookoła coś. Lara, widzisz, gdzie idziemy? Zobaczyć tutaj, co jest.
To jest fajne, nie?
No. Jest cool.
To jest cool, cool, cool.
No. Widzisz.
O, w parkingu. Jak masz auto.
Ale jak tam dostać?
No tu jest ulica, baby.
Aha.
<laughs>
Wsadzaj rękę. Nie chcesz?
There was somebody, maybe somebody is just watching our movement.
Teraz możesz.
<laughs>
Masz. Dawaj. Dawaj.
Idziemy, idziemy. <laughs>
Przestraszyłam.
To tata.
No.
A gdzie rybki? Poszły? A gdzie rybki? Tutaj chyba wstęp za darmo.
Gdzie?
No tu.
Jak to?
<laughs> Wstępu za darmo, nie musisz płacić.
Nie, tata.
Jak nie mówisz to?
Mama widziała, rybki są.
No, są rybki, no.
Mama, popatrz.
Gdzie? Wow! A te rybki to może okazuje, że byli po prostu robale i urosło na rybki.
Mamo, gdzie są?
No, poszedł w tamtą stronę.
A tu są malutkie takie. Widzicie?
Zobacz.
No. Tu się okaże, że poszukiwano ciało leży gdzieś.
Chodź, idziemy. Mama strasznie.
Blisko.
Woda śmierdzi, nie?
Nie czułam.
Nie?
Nie.
Super, że będzie tam bardzo gorąco.
Are you okay? <laughs> A, ale gorąco teraz. <laughs> A, nie, bo myślałam, że tutaj jest wejście, a nie ma wejścia, jest ogrodzone. No myślałam, że wstępu za darmo.
Nie ma, nie ma. Mówiłam ci, gdzie jest to. If not, somebody will just come through here and walk there.
No, fajnie.
Mama Janet.
Co to znaczy?
Inside.
A, jej śmiech. Tutaj byliśmy, nie?
O.
No, a, lepiej.
Tam, gdzie dzieci idą.
Sama idziesz?
Tam.
Dasz radę sama iść? No to idź.
Nie może.
Nie, tu jesteśmy przecież.
I coś tam.
No i coś tam.
Jest.
A ty idziesz, czy zmęczyłaś się?